Oto stoję u drzwi i kołaczę. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli ktoś usłyszy mój głos i drzwi otworzy, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną, a on ze mną.
Kładę dziś przed Tobą życie i szczęście, śmierć i nieszczęście. Daję Ci dziś polecenia, abyś kochał Pana Twojego Boga, chodził drogami wskazanymi przez Niego, zachowywał Jego przykazania. Wtedy będziesz żył, a ja będę Ci błogosławił. Ale jeżeli Twoje serce się odmieni, będziesz nieposłuszny i dasz się zwieść, aby oddawać cześć innym bogom i im służyć, to biorę dziś na świadków niebo i ziemię i oświadczam Ci, na pewno zginiesz.
To jest ciało moje, które za was będzie wydane.
Przepraszam za obojętność i za brak skupienia. Za to, że nie otwieram swojego serca na słowa, które kierujesz do mnie podczas każdej mszy świętej. Słowa, które pozwalają mi wzrastać w Tobie i są dla mnie pokarmem na każdy moment mojego życia. Tak łatwo dostępne. Co wybiorę?
To jest krew moja za was wylana. Przepraszam za lenistwo i opieszałość, za narzekanie, że za długo, że za nudno, za marnowanie szansy bycia w jedności z Tobą podczas każdej Eucharystii. Szansy pozwalającej mi zbliżyć się do Zbawiciela, szansy, która jest tak łatwo dostępna. Co wybiorę? To czyńcie na moją pamiątkę.
Przepraszam za brak szacunku, za niedocenianie daru, jakim jest możliwość przeżywania pamiątki Twojej ofiary. Za to, że nie przyjmuję Cię w Komunii Świętej, która jest niewyczerpalnym źródłem siły. Siły, która daje życie. Prawdziwe życie. W Chrystusie. Co wybiorę?
Jeśli przeto zgodnie z Pismem wypełniacie królewskie prawo, będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego. Dobrze czynicie. Przepraszam za krzywdy wobec bliźnich, za złe słowo, za niesłuszne osądzanie, za to, że nie potrafię razem z nimi chwalić Ciebie i żyć z nimi według Twoich przykazań. Przykazań, które wyznaczają prostą ścieżkę do nieba. Co wybiorę? Jeżeli zaś kierujecie się względem na osobę, popełniacie grzech.
Przepraszam za zazdrość, którą kieruję wobec nich. Za to, że nie potrafię cieszyć się z ich sukcesów. Że nie wykorzystuję czasu, który jest mi dany, aby lepiej ich poznać. Aby żyjąc z nimi w przyjaźni, głosić Twoją chwałę. Pokazywać, jak wielki dar nam przekazałeś, stawiając na naszej drodze innego człowieka. Człowieka, który uczy nas miłości, daje nam radość, a nie jest tylko kolejnym kamieniem, który mijamy na drodze naszego życia. Co wybiorę?
I prawo potępi was jako przestępców.
Przepraszam za brak czasu dla innych. Za to, że skupiony tylko na sobie nie potrafię dostrzec szczęścia, jakie posiadam, mając ich wszystkich wokół siebie. Przepraszam, że nie potrafię dostrzec w nich Ciebie, Boga, który uczy nas miłości i który sam jest miłością. Miłością doskonałą. Co wybiorę? Miłujcie swoich nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują. Przepraszam za to, że wstydziłem się swojej wiary. Wstydziłem się uczynić znak krzyża, uklęknąć, przyznać przed znajomymi. Tak, wierzę w Boga. Boga, który chce, abym wybrał dobro, abym był z Nim bez względu na to, co mówią inni. To przecież Bóg proponuje mi życie wieczne. Co wybiorę? Nie mścicie się sami, ale pozostawcie to gniewowi Bożemu. Pomsta do mnie należy. Ja sam im odpłacę.
Przepraszam za wszystkie złośliwości, jakie kieruję wobec Kościoła, księży i Ciebie, Boże. Za to, że tak podatny jestem na wpływy innych. Nie potrafię stanąć w obronie mojej wiary, kiedy inni z niej szydzą. A to przecież ona daje nadzieję. Ona daje siłę na walkę ze złem. Co wybiorę?
Szczęśliwi, których znieważają, prześladują i oczerniają z mojego powodu. Cieszcie się i radujcie, bo wielka jest wasza zapłata w niebie.
Przepraszam za negowanie wartości, które przekazuje Kościół tylko po to, aby przypodobać się innym. Za to, że chociaż wierzę, moja wiara jest słaba. Nie potrafię całkowicie zawierzyć się boskiej opiece. A to przecież pod Twoim ojcowskim płaszczem znajdę spokój i bezpieczeństwo. Co wybiorę?
Dzieci, jakże trudno tym, którzy pokładają nadzieję w bogactwach, wejść do Królestwa Bożego. Przepraszam za ciągłe niezadowolenie, pragnienie więcej i lepiej, więcej pieniędzy, lepszy samochód. Przepraszam, że zapominam o tym, że dla Boga nie liczą się markowe ciuchy, najnowszy smartfon, ale to, jakim człowiekiem jestem. To, jak swoim życiem świadczę o Chrystusie. Czy życie w najpiękniejszej willi świata, z basenem, nowym samochodem, ale bez miłości i Boga ma sens? Co wybiorę? Pszczoła jest maleńka wśród latających stworzeń, lecz owoc jej pracy przewyższa słodyczą wszystko. Przepraszam za to, że nie doceniam wartości, które są w życiu ważne, że jestem ślepy na miłość, radość u boku Boga. Przepraszam, że ponad bycie dobrym człowiekiem, rodzicem, przyjacielem, stawiam dobra materialne.
Przepraszam za brak pokory, za przechwalanie się, jaki to nie jestem super. A super będę tylko wtedy, kiedy pozwolę Tobie kierować swoim życiem. Co wybiorę? Nie ufaj swoim bogactwom i nie mów, sam sobie wystarczę, bo nagle może nadejść gniew Pana. Przepraszam, że nie dostrzegam Ciebie, Boże, i Twojej pomocy w codziennych sprawach. Wydaje mi się, że wszystko, co osiągnąłem w życiu, osiągnąłem sam. A przecież to nie jest prawda. Przecież Ty dałeś mi mądrość, talenty, szanse. Szanse, które powinienem wykorzystać najlepiej, jak potrafię, zgodnie z Twoją wolą. Co wybiorę?
Odwróć oblicze swe od moich grzechów i wymaż wszystkie moje przewinienia.
Pan mój i Bóg mój. Boże mój Tyś dla mnie ucieczką.
Panie, będę Cię wysławiał na wieki.
Pan Chociażbym przechodził przez ciemną dolinę się nade mną, bo nieustannie wołam do Ciebie.
Odwróć oblicze swe od moich grzechów i wymaż wszystkie moje przewinienia. W Tobie jest zwycięstwo.
A gdy się spełnią wszystkie słowa błogosławieństw i przekleństw, które Ci ogłaszam, gdy weźmiesz je sobie do serca, gdy nawrócisz się do mnie i z całego serca i z całej duszy będziesz słuchał mojego głosu, wtedy wyzwolę Cię z niewoli i ulituję się nad Tobą. Przykazanie, które Ci dzisiaj daję, nie przekracza Twoich możliwości i nie jest poza Twoim zasięgiem. To słowo jest bardzo blisko Ciebie. Jest na Twoich ustach i w Twoim sercu, byś mógł je wypełnić. Kładę przed Tobą życie i śmierć, błogosławieństwo i przekleństwo. Wybierz zatem życie.
Daj mi usłyszeć Twój głos, rozpoznać go. Daj mi wybierać Twe słowa pośród tysiąca słów. Daj mi zobaczyć Twą twarz, zatrzymać wzrok. Pokój znajduję w Tobie, gdy widzę Ciebie blisko. Jezu, Jezus, Jezus, Jezus.